Wracam po panty swoje.
Słyszę ich, nade mną są. No. Nade mną biegają. No tu. No gdzieś tu pobiegli.
Jest, jest, jest!
Zduszony. Na dachu są. Dwóch na dachu.
Wystrzelił się gdzieś. Kurwa, nie ma jak tam wejść.
Zabiłem. Jeszcze jeden jeszcze tu, dojeżdżam je, dojeżdżam je, dojeżdżam je.
Idę, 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 idę. Kurwa, nie zdążyłem.
Jeden leży, jeden leży.
Jest. Kurwa.
W przejściu, w przejściu, po prawej.
A, drugi jeszcze od plec.
Nice.
Masz jeszcze na...
Mam go. Jeszcze jeden jest.
A jeszcze jeden tam, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Sorry, już się podniosłem.
Gdzie ten drugi jest?
Kurwa, tutaj! Ja się kebowałem, wiesz, i nie miałem przeładowanego. Rzucam sklep.
Mamy kasę chyba, co? No.
Wylądował, wylądował, tutaj jest. Dawajcie go. Za tym jest. Gdzie on tu kurwa poleciał? Jest na dole, na dole. Jeszcze jeden jest. Dobra, mam dwóch. Są jeszcze gdzieś tutaj.
Jeszcze chwila. Tutaj. Tutaj mam gościa jeszcze. No chyba. Może pasek.
Biega ktoś jeszcze.
Ta.
Ta, z drugiej strony wylądował jeden koleś, ale... Jeden sklep jest, kurwa. Dajcie kasę. Kasę ktoś da.
Czekaj.
Daję, daję.
No stuwa, kurwa, dzisiaj.
Trzymaj. Masz, masz, masz. Że tam był niby, tak?
Chcecie ammo, to mam boksa.
No to daj.
Na dole jeden biega.
Wyładowanie mam jak coś.
Gaz ich teraz wyprzedł tutaj tego banki, co mamy. Pod nami ląduje, pod nami. A, no i obity, mocno na rzucie lądują. To jest rzut na dole. Jest w środku.
O kurwa, gaz zapierdala już.
Pod wami był, dosłownie gość był pod wami. Jeszcze jeden ląduje, ląduje.
Kurwa, ja nie mam już.
Jeszcze stamtąd strzelają, uważaj.
Ta, na policji są, no.
Tyłu. Jest, ląduje na rzucie na dole.
Jest!
Na policji jeden rozbity. Drugi rozbity.
Dawajcie, ja jestem na stacji benzynowej jak coś.
Coś u nas jest, ej, ej, tutaj jest, tutaj, tutaj. O kurwa.
Asekuruję.
Okej.
Z policji! O, bieg do, do, bieg na policji jest. Znaczy na... Na stacji benzynowej.
Pod nami są na rzutach, kurwa.
Kurwa mać, no. Miałem wyładowany, zapomniałem, że mam. Kurwa.
Nie, nie wiem. Nie wiem. No, za gościa za plecami mam gościa. Słyszałem.
Tutaj są.
Czekajcie, jeszcze ten zrzut spróbuję wziąć.
Są tutaj.
Jest! Tu, tu,
Mamy tutaj na pewno gościa.
Jest.
jest, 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 tutaj.
Uważaj, Belson.
Na policji jest.
Cinek pod tobą jest gościu, pod tobą tutaj jest. Belson pod tobą jest jeden na pewno, za tą ciężarówką.
Kurwa, do mnie ktoś wali już.
Podwali... Zabiję cię pod tobą, Cinek.
O kurwa!
Jest w wodzie.
Tam jeszcze jest jakiś śmieć.
Jest w wodzie.
Tam od stacji benzynowej jeszcze idzie jak coś.
Tutaj. Jest koło ciebie, Marcin, w wodzie.
Mam go.
Ma ktoś skrzynkę za ammo? Albo z naboje do snajpy, o naboje do snajpy będę. A, jesteście za strefą, to nieważne.
Ej, na stacji jest benzynowej.
Tutaj jest.
Ja nie mam kewów, kurwa. Pomóżcie, pomóżcie, tu jest, tu jest. Nie mam kewów.
Wiem, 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 widzę, patrzę na niego, patrzę na niego.
No, rozjebał mnie, no.
Ucieka, ucieka, za autobusem jest już.
Ja leżę. No, rozjebał mnie.
No, zajebałem, bo to zajebał cię tutaj pod mostem gościu. Pod mostem skaczą. Zaraz musimy gdzieś iść do strefy trochę.
Koczów, chcesz maskę?
Ja no.
W wodzie jest. Chłopiec w wodzie jeden.
Tak, jeden tutaj jest w końcu.
Idę po niego.
Widzę, widzę go, widzę. Ale walą do mnie też skądś. Kurwa, z plecy, plecy.
W wodzie jest. Weź.
Zabiłem.
Jest tutaj. Kurwa, nie strzelę do niego.
Obity mocno.
Dwóch.
Tutaj jest.
Dwóch. Dwóch. Drugi będzie z prawej, z, z lewej strony twojej.
Powalony.
Kuba.
A jeszcze tutaj popłynął, tutaj.
Z lewej strony, Kuba. Z lewej strony, uważaj.
Nice.
Kurwa, tylko ja nie mam...
To moje.
Maskę.
Dobra.
O, sorry, maskę ci zajebałem. A nie mam kewów nadal.
Dobra, chuj tam.
Dobra, tu są jakieś.
Ty macie siano? Ja bym sam maskę kupił.
Ląduję, ląduję, gościu. Na, na zrzucie.
Nie!
Idę już pomóc, ale kurwa nie zdążyłem, no.
Na sklepie jest. Nie widziałem.
Ląduj na swoje graty.
Na moście.
Masz tu maskę, nie musisz kupować.
Dzięki, dzięki. Nie, nie zdążę wylądować, jest dziesięć sekund.
Gdzie idziemy? W którą stronę idziemy? W lewo czy w prawo?
Strefa to zje.
Szybko, wylo- zdążysz wylądować czy nie?
Nie wiem, zdążę, zdążę, no.
Dawaj, dawaj, masz maskę, jak ktoś od razu podnoś.
Sobie kupię nową.
Chodźcie wodą.
No ale jak do lewej, do prawej, środkiem?
Do prawej, do prawej, tu za mną.
To czy wjebiemy między dwa te ognie.
Ty, a masz te? Masz kewy?
Kupiłem, tak, chodźcie tu do budynku. Chodźcie do budynku szybko.
Do dachu są.
Kurde, nie wziąłem swojego no, no ja, ale gówno mam za broń.
Dawajcie tu za mną, za mną, za mną, dawajcie.
Uważajcie, bo mierzy ktoś do mnie. Ja tu biegłem przez drogę.
Jest w środku.
Ale kurwa, jednego tu zajebałem, drugim zajebał.
Kto chce kewy?
No i rzucaj.
Kurwa. Na pierwszym pierwszym gole się też. Nad wami. Tak jak mówię.
Ty wrócisz? Jeszcze już nie wrócisz, dobra.
Wrócę, no.
Może flarę znajdziemy.
Nad wami jest dosłownie.
Chodź, chodź, Belson do nas. Znaczy...
Ja, je, je, jedno więcej w magazynku.
Jest, jest gościu, gościu jest. Leży. O kurwa, jest plecy, plecy.
Uuu. Właśnie to to z góry, co mnie zajebał.
Ja pierdolę.
Mhm.
Plecy mamy.
Dobrą pozycję, nie będą wszyscy wybiegali, ty jesteś zaraz za murkiem.
No, no.
Jestem w gazie już.
No jest to kurwa. Kurwa, nie dobiłem go.
Wiesz.
A dobra, asysta.
No, nie dobijaj, nie dobijaj, nie biegnij czasem.
Nie, ktoś go dobił.
O, widzisz. Dobra, będą biegli wszyscy, kurwa. O.
Dobrze, bo i z prawej i z lewej jestem osłonięty.
O.
Strefa idzie. Kuba.
Dawajcie do mnie tutaj. Dawajcie do mnie, będziecie w strefie. Tu gdzie ja jestem.
To jest zejście do piwnicy.
Takie zejście do piwnicy jest.
Metro. I strony.
Elegancko można wszystko ogarniać.
Ty, ale stąd nie ma wyjścia, to jest bardzo głupi pomysł tu siedzieć, wiesz o tym?
No ale na razie jest dobry.
Tu je, jeden granat i nas nie ma.
Jest, biegnie.
Ło.
No.
Uważaj ten, no to, to tam jeszcze macie.
Ale z lewej nas już nikt tu nie podjedzie.
Laser, laser za plecami.
Uważaj, bo laserem mruga. Za kwietnikiem.
Masz tu amo, amo masz jak coś.
Nie.
Kurwa, nie ma. Myślałem, że ma flarę.
Uważaj. Dobra, dobra. Grajcie.
Snajper?
Bez trzech plejtów.
O kurwa, ale dostałem.
Gdzie on jest?
Na dachu.
To jest skrzynka ze swoimi brońmi.
Ja za furą się schowałem.
Gdzie on jest?
O kurwa, gdzieś mnie wali ktoś.
Run away. The zone. Ja bym od prawej chyba tą strefę trzeba było od- oczyścić, żebyś nie wpierdolili do środka. Tylko opalić słupek, kurwa, tutaj.
Tu super gdzieś jest, no.
Wo, pod, pod wodzie jest chyba w gazie, czy nie? Nie kaszlał nikt tu?
Musi być w wodzie.
To jest w wodzie, mówię ci, że kaszlał, kurwa, w gazie.
Albo górą idzie. A tu będzie mieć strefę, dobra, chodźcie tutaj. Tu będzie strefa.
Pa, jest cały czas w gazie, kurwa, ma pomarańczową tą. Maskę, o jest, pa.
O kurwa, gdzie on jest?
Trafiłem go.
W wodzie był, kurwa.
Poszedł.
O, widziałeś, kurwa? Dobrze wiedziałem, że ktoś...
Zajebiście, dobrze strefa idzie.
To się nie śpieszcie, kurwa, macie żółte paski jeszcze.
Tylko...
Powalony na dachu.
Tylko... Tylko ciężko będzie wyjść stąd.
Rzucam sklep.
Rzucaj to, dobra, dobra, ja kupię jak coś.
Ale to możemy tu siedzieć. Na dachu będą skakać, ja mam snajperę, to mogę walić.
Spokojnie, nas jest czekaj. Ja tu poczekam jak coś. Ląduję, lecą. Leży, leży już jeden. On mi na plecach lądował, rozjebał już. A tam jednego powaliłem. Kupuj nas od razu, Belson, jak do tej stacji dojdziesz.
Nie, on nie dojdzie, to będzie zamknięta.
Ale on kupił, swój sklep skupił.
A.
Gdzie ten sklep jest?
Wody, plejty.
Wyskakuj na powierzchnię lepiej.
O.
Leć, Belson, do sklepu tam.
No dobra, spokojnie, nie da. Widziałeś?
O, no, ładnie nas.
Dw- Jednego gościa macie, no.
Jednego gościa macie.
To chciałem powiedzieć.
Jest.
No i kurde gra.
Yeah. Kurwa. Ładnie.
trzydzieści dwa fragi na ekipę. Mm, snajper. Dobra.